Cześć, z tej strony Iwona. Dzisiaj opowiem Wam o color gradingu w Lightroomie. Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam bardzo fajne narzędzie, którego używam praktycznie przy każdym zdjęciu, więc uważam, że jest naprawdę przydatne i naprawdę fajne efekty daje. To narzędzie nazywa się Color Grading. Jeżeli jesteście użytkownikami jakiejś starszej wersji, to możecie znaleźć tutaj zamiast Color Gradingu Split Toning. Split Toning różnił się tym, że mieliśmy tam highlights i shadows, nie było midtones i przedstawione to było nie w postaci kółeczek, ale w postaci prostokącika, po kliknięciu na który wyświetlała się nam paleta barw. Brakowało też niektórych z tych suwaków, które tutaj przedstawię. Niektóre będą, także musicie sobie po prostu to odnieść do tego, co w danym momencie macie. Tak naprawdę narzędzie służyło praktycznie do tego samego, tyle że split toning był dużo bardziej ograniczony niż color grading. Czyli color grading znajdziecie sobie po prawej stronie na pasku, po przesunięciu sobie niżej. Jeżeli jest ten pasek zamknięty, to klikamy na tą małą strzałeczkę i rozwijamy sobie paseczek z color gradingiem. Mamy tutaj trzy kółeczka, przy których opisane są midtones, shadows, highlights, czyli po angielsku tony pośrednie, cienie i światła. Każdy z tych kółeczek ma tutaj taki mały suwaczek jeszcze i co ważne, po najechaniu na taki kółeczko możemy je przesuwać. No i na górze widzimy bardzo ważną rzecz. Na górze widzimy H, S i L, takie trzy oznaczenia. Pokażę Wam to w ten sposób. Gdzie mamy H oznacza hue, czyli barwę, S oznacza saturation, czyli nasycenie i L oznacza luminance. W momencie przesuwania sobie suwaczka tutaj po tym kółeczku zmienia nam się H i S, czyli na tym kółeczku możemy sterować barwą i nasyceniem danego koloru. Natomiast jeżeli chodzi o ostatni parametr, czyli L, to tym możemy sterować za pomocą suwaczka pod spodem. I teraz na czym generalnie polega ten color grading? Na tym, że możemy dodawać odpowiedniego koloru do świateł, cieni bądź tonów pośrednich i w ten sposób zdjęcie jakby nieco podkolorować i dodać mu odpowiedniej czy atmosfery, czy kolorystyki. I tutaj pokażę Wam, jak to działa. Dodajmy sobie coś eksperymentalnie w tym momencie, jakiegoś bardzo żółtego do świateł. Nie mówię, że to akurat nie szukamy niczego w tym momencie, kto będzie wyglądał ładnie, tylko po prostu czegoś, co będzie wyraźnie widoczne na załączonym kadrze. Damy sobie taki mocno niebieski do cieni i tutaj, żeby było jeszcze coś więcej, to damy sobie na przykład czerwony do tonów pośrednich. To już zdjęcie już wygląda w tym momencie okropnie, ale nie przejmujmy się tym na razie. Będziemy to poprawiać. I teraz mamy coś takiego jak pod spodem jak blending. Oczywiście każdy z tych pasków ma też coś takiego jak jasność, czyli jeżeli ustawiliśmy powiedzmy kolor niebieski, to możemy jasność tego koloru niebieskiego dodanego sterować poprzez przesuwanie sobie tym suwaczkiem. Mamy pod spodem coś takiego jak blending i balance. Czyli jeżeli sobie wyobrazimy teraz te trzy kolory, które dodaliśmy, czyli żółty, potem czerwony i niebieski w postaci paska, to te kolory mogą na siebie jakby zachodzić, czyli zamiast żółtego i czerwonego będziemy mieli jakiś taki bardziej pomarańczowy gdzieś po środku, a zamiast czerwonego, później niebieskiego będziemy mieli jakiś tam kolor, odcień fioletu. Możemy albo tego nie robić, czyli stosować po prostu kolor żółty, oddzielnie czerwony i niebieski, albo starać się tak, żeby te kolory na siebie zaszły i tak jakby stworzyły jakąś taki kolor, który jest gdzieś pomiędzy. Jeżeli chcemy zobaczyć, co będzie robił suwak blending, to klikamy sobie Alt na klawiaturze i zdjęcie tak naprawdę zrobi się trochę bardziej czarno-białe. Wtedy widzimy tutaj, że po przesunięciu blendingu na 0 mamy do czynienia bardziej z odcieniem faktycznie żółtym, potem czerwonym i niebieskim. Jeżeli blending jest maksymalnie wysoki, to zamiast żółtego i czerwonego mamy ten pomarańczowy wspomniany wcześniej, a zamiast tego czerwonego i niebieskiego mamy tutaj kolor fioletowy. A to jest czymś pomiędzy. Mamy też coś takiego jak balance, czyli jeżeli Lightroom podzielił zdjęcie na światła, cienie i tony pośrednie, to dokonał tych podziałów w jakiś tam sposób. Możemy teraz powiedzieć na przykład, hej, tutaj 90% zdjęcia to tak naprawdę są cienie, a tylko 10% to są światła, albo odwrotnie, tak? I o tym decyduje właśnie suwak balance. Jeżeli sobie znowu klikniemy Alt na klawiaturze i przesuniemy suwak balance w górę, to całe zdjęcie jakby zostanie uznane za światła i całe będzie zakolorowane na kolor żółty. Jeżeli przesuniemy go w lewą stronę, to on uzna całe zdjęcie za cienie i pokoloruje go w większości na kolor niebieski. Także właściwie to jest wszystko. Aha, jeszcze jedna bardzo fajna opcja jest taka, że mamy takie małe oczko tutaj, którego mogliście nie zauważyć. Kliknięcie na to oczko powoduje chwilowe wyłączenie działania tego konkretnego kółeczka, czyli przejście do tak jakby neutralnego ustawienia do środka i możemy sobie sprawdzić, czy użycie w ogóle tych tonów pośrednich zrobiło coś dobrego na tym zdjęciu, czy raczej nie.
I jeżeli chcecie dowiedzieć się dokładnie, jak ja przy moich zdjęciach stosuję color grading i jakie kolory ja z tego wybieram, to zapraszam Was na moją stronę iwonapodlasinska.com, gdzie znajdziecie w zakładce dla fotografów moje tutoriale w postaci albo pojedynczych filmów, albo kolekcji, gdzie te pojedyncze filmy po prostu pogrupowałam sobie w większe kolekcje, żebyście mogli nabyć od razu całą paczkę i wtedy to wychodzi trochę taniej niż kupowanie oddzielnych filmów. Oraz na moich warsztatach Light and Story, gdzie nie dość, że dowiecie się wszystkiego o mojej postprodukcji, to także zobaczycie, jak wykonuję sesję oraz dowiecie się wszystkiego o tym, jak takie przygotowania do sesji wyglądają, o tym, jak postrzegam światło, jak szukam pleneru, jak dobieram kolory na zdjęciach, jakiego sprzętu używam, jakich ustawień i wszystkiego, wszystkiego, co mogę Wam przekazać odnośnie fotografowania dzieci, głównie w plenerze, w takich naturalnych ustawieniach. Jeżeli podoba Wam się ten filmik i jeżeli chcecie widzieć więcej na moim kanale, to koniecznie kliknijcie przycisk subskrypcji oraz ten dzwoneczek powiadamiający o nowych filmach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!